Wchodzi Amerykanin do baru w Polsce i mówi:
Słyszałem, że wy, Polacy, to jesteście straszni pijacy. Założę się z każdym z was o 500 dolarów, że żaden z was nie wypije litra wódki jednym haustem. Czy ktoś chce podjąć to wyzwanie?
W barze zapadła cisza. Każdy boi się podjąć zakładu. Jeden gościu nawet wyszedł. Mija kilka minut, wraca ten sam gościu. Podchodzi do Amerykanina i mówi:
Chcę wiedzieć, czy twój zakład jest nadal aktualny?
Tak, a co, chcesz spróbować? Kelner, podaj nam litr wódki.
Gościu wziął głęboki oddech i fru. Po chwili z litra wódki została jedynie pusta butelka. Amerykanin stoi jak wryty, ale wypłaca po chwili 500 dolarów i mówi:
Jeśli nie miałbyś nic przeciwko, mógłbym wiedzieć, gdzie wyszedłeś kilka minut wcześniej?
Tak, mogę ci powiedzieć. Poszedłem naprzeciwko, do baru obok sprawdzić, czy mi się uda.
Jeśli podobał Ci się kawał, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka i subskrypcję.